Cześć! Dzisiaj będziemy robić taką ozdobę choinkową. Tutaj ma właśnie uchwyt i takie na kółeczku taką ozdobę. Ta ozdoba została wykonana już na takim metalowym kółeczku, ale zakładam, że nie wszyscy będą mieli takie metalowe kółeczko, więc będziemy robić na kółeczku ze sznurka. Potrzebne nam będą nożyczki, szpilki, krótszy sznureczek, tak około 50 cm na pętelkę zamiast kółeczka i dłuższy sznurek, tak metr, 1,5 metra na wykonanie ozdoby. Ta ozdoba została wykonana ze sznurka plecionego 3 mm. No i jak widać, to kółeczko było 3 cm, więc ona całościowo ma około 5 cm. Ja będę używać grubszego sznurka plecionego po to, żeby po prostu było lepiej widać. Także to na razie odłożymy. Nożyczki też przydadzą się dopiero później. I zaczynamy. Odłożymy sobie długi sznurek i zaczniemy od sznurka na pętelkę. Zwijamy go na pół i końce przekładamy tak, żeby stworzyć pętelkę. Pętelkę później będziemy zaciskać, więc zaczniemy naszą pracę jak najbliżej tutaj, żeby potem nie trzeba było przekładać. Tak wygląda nasza pętelka. I teraz bierzemy sobie długi sznurek i szukamy końca. Zostawiamy sobie mniej więcej tyle samo, co tutaj było i zaczniemy od tego momentu. Ja tak dla ułatwienia jeszcze pokażę tutaj na innym kawałku sznurka, jak to będzie wyglądało. Żeby to nam cały czas tutaj leżało i było. Będziemy stosować taki węzełek, który służy do mocowania sznurków. I on wygląda właśnie w ten sposób. Ja to wszystko zostawię, żeby tutaj cały czas było widoczne. I będziemy potrzebowali tutaj najpierw górą przerzucić sznurek, później tędy i z powrotem dołem. Ale to zostawiam go tutaj z boczku, żeby cały czas był widoczny. I w momencie, jak ja będę coś robić i nie będzie widać, <laughs> żeby było z czym porównać. Więc wracamy do naszej pętelki, którą zostawiamy na razie taką, jak nam jest to wygodnie. Może być większa, może być mniejsza. Tutaj sobie zostawiamy ileś miejsca i zaczynamy od tej strony. Bierzemy, o, jesteśmy w tym momencie, to jest ten sznurek i przerzucamy go górą i pod sznurkiem.
Niestety, ale musimy <laughs> wziąć długi koniec i przerzucamy go górą. Przeplatamy cały do momentu, kiedy nam tutaj zostanie tyle, ile potrzebujemy. I następnie jest on górą. O, tu widzimy właśnie ten zakręt, który jest tym zakrętem. Teraz odnajdujemy koniec sznurka i przekładamy go od dołu. Idziemy tutaj, o, tędy od dołu i przekładamy. Tu sobie trzymamy, a resztę przekładamy. I końcowy element musimy teraz trafić tym sznurkiem pod tą pętelkę. O. I przeciągamy. Mamy już dokładnie to samo, co tutaj. I teraz mocno zaciskamy. Możemy sobie już to wszystko przesunąć tutaj pod tą pętelkę, żeby było nam potem wygodniej. Tak wygląda pierwszy węzełek. I jest to właśnie też to miejsce tutaj. W momencie, kiedy zaczynamy, to jest pierwszy węzełek i tu będziemy robić teraz pętelkę. Żeby zrobić to kółeczko, to sobie tutaj przyciskamy szpilką i teraz wbijamy sobie szpilkę w pewnym oddaleniu, po to, żeby nam tutaj wyszło ładne właśnie taka ładna pętelka. No i zaczynamy od początku. Najpierw musimy przejść górą, odnajdujemy koniec sznurka, idzie górą i tutaj zaciskamy tylko tyle, o, jeszcze sobie tutaj przypniemy troszkę, zaciskamy tylko tyle, ile nam pozwala właśnie szpilka i kontynuujemy od dołu. I przekładamy koniec do pętelki. O, tak samo jak poprzednio i zaciskamy. Tutaj sobie możemy jeszcze wyrównać, żeby węzełek był równy. No i mamy już pierwszy węzełek. Teraz odrobinkę przesuwamy i szpilka zmienia miejsce. Robimy drugą pętelkę. Idziemy najpierw górą I zaciskamy tyle, ile nam pozwala szpilka. I druga część węzełka dołem. Przekładamy sznurek dołem i zaciskamy. Tu możemy sobie pomóc troszeczkę. Zwracamy uwagę, żeby mniej więcej te kółeczka były takiej samej wielkości. Przesuwamy dalej. Tu możemy sobie troszeczkę pozmieniać i znowu trzecie. Tutaj zdarzyła się taka właśnie mała przerwa techniczna, ale właśnie w tej przerwie uzupełniłam wszystkie węzełki, tak żeby już było ich tyle, co potrzeba. Do pełnego kółka wystarczy 12. My tu mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeszcze <laughs> raz, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11, czyli w tym momencie będziemy robić ostatni. Tak samo jak do tej pory, czyli tutaj wbijamy szpilkę. Tu sobie jeszcze z tej strony przypniemy i zaczynamy od góry. Tu możemy sobie nawet w tym momencie jeszcze dla pewności w ten sposób przypiąć. I od dołu. I zaciskamy. I to już jest nasz ostatni węzełek z tej serii. Mamy 12, więc teraz sobie to wszystko ładnie połączymy. Tu mamy początek, tu mamy koniec i teraz za te dwa sznureczki od pętelki zaciskamy. O. I mamy teraz już całość gotową. W przypadku kółeczka z tych dwóch robiłam zwyczajny węzełek, a teraz, żeby było ładniej, zrobimy sobie jeszcze, zakończymy całość węzłem płaskim. Węzeł płaski wygląda w ten sposób, że bierzemy jeden sznurek od góry, drugi przekładamy górą tutaj, pod spodem I przekładamy w ten sposób. O, ja tu zrobię jeszcze tak, żeby już było wszystko jasne. I teraz zaciskamy. Tu jeszcze sobie prostujemy na koniec i to samo w drugą stronę. Środkowe idą sobie prosto. Teraz z lewej strony zaczynamy od góry i prawym też od góry, pod spodem i przez pętelkę. O, jeszcze dla pewności. Teraz jest w drugą stronę i zaciskamy. O, teraz jeszcze musimy sobie to podsunąć pod górę jak najbardziej. I prawie gotowe. Tutaj jeżeli chodzi o sznurki bawełniane, to w zasadzie nie ma dobrego <laughs> zakończenia. Na potrzeby ozdoby choinkowej, która będzie po prostu sobie wisiała i nic się z nią nie powinno dziać, możemy po prostu sobie tutaj uciąć bardzo blisko. Jeżeli chcemy mieć pewność, że wszystko będzie się dobrze trzymało, to możemy sobie tutaj odrobinkę klejem, takim najlepiej takim właśnie wodnistym przykleić. No i na sam koniec jeszcze robimy zwykły węzełek, żeby to miało tutaj swój koniec. I końcówki ucinamy. I tak wygląda właśnie już gotowa całość.